Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Gdy opadną maski. Maska to coś, co każdy psychopata nosi na co dzień. I nie mam tu na myśli maski gazowej czy maski na COVID. Maska to coś, co pozwala mu być zamaskowanym. Maska to coś, co pozwala mu wmieszać się w tłum. Maska to jego mimika, wyraz twarzy, sztuczny uśmiech. Narcyz uśmiecha się nawet wtedy, gdy wyobraża sobie, jak z tobą kończy, jak wbija ci nóż w plecy, czy jak stoisz w płomieniach. Maska to coś, co pozwala narcyzowi ukryć jego prawdziwe, złe intencje. Pozwala mu zbliżyć się do ciebie, pozwala zdobyć twoje zaufanie, byś uzależnił się od narcyza, a on mógł cię wykorzystywać. Celem numer jeden jest, byś uwierzył w maskę narcyza, w to, że jest taki wspaniały, najlepszy, że wygrałeś los na loterii, bo przecież to niemożliwe, by taka cudowna osoba była singlem i właśnie tobie było dane ją spotkać i się zakochać, i do tego z wzajemnością. Jest twoją drugą połówką i tak dalej. Wierzysz, że narcyz chce dla ciebie jak najlepiej. Tymczasem jest zupełnie odwrotnie. Wierzysz, że podążacie w tym samym kierunku, a nie możesz być dalej od prawdy. Maska to nic innego jak odegrana rola przez zawodowego aktora, który gra prawie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale nawet jemu prędzej czy później zdarzają się wpadki. Narcyz nigdy nie pokazuje, jaki jest naprawdę. Ty jesteś autentyczny. Gdy się śmiejesz, to tak właśnie się czujesz. Narcyz będzie się śmiał, gdy wewnątrz płacze. I będzie płakał, gdy wewnątrz się śmieje. To dla niego żaden problem wywołać łzy na zawołanie.
Narcyz ma wiele ukrytych motywów, dlaczego robi to, co robi. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego narcyz nie jest i nie może być prawdziwą osobą. Narcyz jest jak cebula. Ma wiele warstw, a każda z tych warstw to maska. Każda z tych masek prezentowana jest innej osobie. Narcyz to zepsuta, upadła osobowość, niewykształcona, niedojrzała emocjonalnie tożsamość. Mentalnie kilkuletnie dziecko zamknięte w ciele dorosłego. To osoba, istota, która doświadczyła w dzieciństwie traumatycznych przeżyć i przez resztę życia usiłuje przerzucić swój ból na innych. Normalne osoby, gdy przytrafi im się coś niedobrego, nie mszczą się na wszystkich innych dookoła i całym świecie za to, co je spotkało. Narcyz taki nie jest. To pusta powłoka, ciało bez duszy, zupełnie inna konstrukcja. W naszym mózgu kable idą w kolejności biały, czerwony, czarny, a u narcyza to czarny, czerwony, biały. Jest zupełną odwrotnością normalnego człowieka. Antyczłowiek. Dlatego narcyz kopiuje od ciebie, kopiuje od innych, z każdego po trochu i tworzy taki miks różnych osobowości w jednym ciele. Im więcej czasu spędzasz z narcyzem, tym częściej twoja intuicja krzyczy, ale ty jesteś spokojny, ignorujesz ją, mimo że coś podejrzewasz. Im więcej czasu upływa, tym maska narcyza jest dla niego większym ciężarem. Coraz ciężej mu udawać. W końcu staje się to niewygodne, a czasem niemożliwe. W końcu coś zauważasz. Poruszasz niewygodne tematy, atakujesz go, wyznaczasz granice. Wyobraź sobie, że wstajesz codziennie rano i musisz odgrywać rolę. Musisz całą dobę kłamać, tylko po to, by poczuć się lepiej. Musisz pamiętać wszystkie swoje kłamstwa, co komu powiedziałeś, a często są to różne wersje tych samych wydarzeń.
Normalna osoba tego nie zapamięta, nawet jak mocno będzie się starać. Dla narcyza to żaden problem zapamiętać, co jadł kilka lat temu w czwartek na obiad, czy jakie sąsiad ma tablice rejestracyjne. Narcyzi mają doskonałą pamięć i wiele innych talentów, czasem ukrytych. Gdy jednak mówią, że coś nie pamiętają, to nie powinieneś w to wierzyć. To tylko po to, by uniknąć tematu lub odpowiedzialności, lub stwierdzić, że jednak pamiętają lepiej i zupełnie inaczej niż ty. To ty się mylisz, to twoja pamięć jest zawodna, to ty źle zapamiętałeś. Dla narcyza każde kolejne kłamstwo to wyzwanie. A gdy wierzysz w kolejne i kolejne kłamstwa, to narcyz z każdym takim kłamstwem czuje, że wygrał, czuje się lepiej, czuje się jako ta mądra osoba, podczas gdy ciebie uważa i widzi za głupka, ponieważ w to uwierzyłeś. W ten sposób reguluje swoje emocje. Gdy ty czujesz się gorzej, on czuje się lepiej. Gdy ciebie postrzega jako gorszego, głupszego, naiwnego, to on jest lepszy, mądrzejszy, sprytniejszy i tak dalej. Narcyz codziennie analizuje, kogo i jak okłamie, komu co powie, jakie sekrety zostawi dla siebie, albo komu je powierzy, niby w tajemnicy, komu jakie sekrety spreparuje. Narcyz to mistrz plotek, siania zamętu i spustoszenia. To król chaosu. Dla ciebie ważny jest spokój i wtedy czujesz się dobrze. Dla narcyza chaos jest miejscem, gdzie czuje się dobrze. Gdy jest zbyt spokojnie, to musi to zepsuć, by nastał chaos. Narcyz potrzebuje ludzi, jest od nich uzależniony. Jego istnienie jest od nich uzależnione. Nie może być sam. Musi ciągle coś robić, ciągle na smartfonie. Nie może usiedzieć pięciu minut. Musi czerpać energię z twoich reakcji. Gdy wywołuje jakąkolwiek reakcję, to wtedy wie, że istnieje i czuje, że żyje. Z czasem narcyz staje się tylko gorszy. Nieważne, czy to z czasem upływu związku, czy wraz z wiekiem.
Narcyz musi mieć wiele sekretów i tajemnic, musi znikać na jakiś czas, byś nie wiedział, gdzie jest, z kim jest i co robi. Nigdy ci tego nie powie. Od narcyza nigdy nie usłyszysz prawdy, chyba że wymsknie się ona przypadkiem. Narcyz okłamie cię bez powodu i z powodem. Czy to małe kłamstwo, czy duże. Czy to zeszłoroczny śnieg, czy przyszłoroczne wakacje. Bez różnicy. Narcyz zawsze musi uniknąć odpowiedzialności, wstydu i konsekwencji i nie cofnie się przed niczym, by tak właśnie było. Narcyz zawsze przekroczy twoje granice i będzie usiłował przekraczać kolejne. Zawsze sprawi, że wszystko pójdzie o krok za daleko i będzie musiał cię zastąpić. Lub będzie oczekiwał, że wszystko mu wybaczysz, zapomnisz i zaczniecie od nowa, raz jeszcze. Tylko każdy kolejny raz z narcyzem jest gorszy niż ten poprzedni. Narcyz dokładnie wie, kiedy twój czas zbliża się do końca. Zegar tyka i nie tyka codziennie tak samo. Z każdym dniem ten czas zaczyna przyspieszać. Wszystko zaczyna się pogarszać. Z narcyzem nic nigdy nie wygrasz. Stracisz więcej niż zyskasz. Stracisz więcej niż dał ci na początku. Choć często wracasz do tych kilku chwil, to tak naprawdę one nic nie znaczą. To była tylko maska, która cię uwiodła. Maska, która sprawiła, że pokochałeś bestię. Bestię, która uwielbia ogłupiać i niszczyć ludzi. Przyjrzyj się dokładnie swojej relacji. Zrób rachunek. Co zyskałeś, co straciłeś, lub kto więcej zyskał, a kto stracił. Jak teraz się czujesz? W jakim punkcie życia jesteś? A jak to wygląda u narcyza? Kiedy ostatnio narcyz poświęcił ci chwilę uwagi? Kiedy słyszałeś coś dobrego? Kiedy twoje zdanie, twoje potrzeby były wzięte pod uwagę? Narcyz chce cię odizolować, kontrolować, uzależnić i wykorzystać. Chce, byś wierzył bardziej w niego i jego maskę niż w siebie samego.
Musisz zdawać sobie sprawę, że ludzie dookoła nie są naturalni, nie są neutralni. Niektórzy bez powodu chcą cię zniszczyć tylko dlatego, że ci zazdroszczą. A nigdy nie wiesz, czego ci zazdroszczą. Może przedmiotów, rodziny, butów, włosów, zegarka. Może to być cokolwiek. Uśmiech, kolor oczu, kształt nosa, długość rzęs, cokolwiek. Narcyz psychopata nienawidzi innych ludzi. Nienawidzi ciebie. Nienawidzi tych, którzy go otaczają. Nieustannie musi się dowartościowywać, wywyższać, że inni są gorsi, nawet gdy tak nie jest. Musi znaleźć powód, by racjonalnie to sobie wytłumaczyć, że jednak jest lepszy. Narcyz jest parszywy i najbardziej wrażliwy wtedy, gdy jest bez maski. Wtedy musisz uważać, bo może zaatakować, tak jak rozdrażnione zwierzę. Narcyz zachowa się tak jak zranione zwierzę. Będzie się bronić, drapać, gryźć czy uciekać. Narcyz wie, gdy widzisz go bez maski. Wie, że ty już wiesz, nawet gdy mu o tym nie powiedziałeś. Narcyz jest zimny, płytki, bezduszny. To zepsuty człowiek działający w trybie awaryjnym, w którym co chwilę dochodzi do spięcia i przepalenia kolejnych obwodów. To zepsuty robot, który obwinia wszystkich za to, co sam robi. To zdradzający paranoik. To łowca, obdarzony wielkim instynktem. Kontrola, zwycięstwo i manipulacja stanowią sens jego egzystencji. Ty jesteś jego trofeum. Gdy raz zobaczysz narcyza bez maski, to będzie musiał cię zostawić i zastąpić kimś nieświadomym. To coś, czego nie da się odzobaczyć. Za maską kryje się brud, pustka, czarna dziura, pogarda, nienawiść, zło w najczystszej postaci, niepełny, asymetryczny uśmieszek, którym narcyz obdarzy cię w takich momentach, w których normalna osoba się nie uśmiecha. Nieobecne, drapieżne, puste spojrzenie, brak wyrazu, rozszerzone źrenice, przypominające oczy jak u demona.
Za maską skrywa się ciemność, ból, cierpienie, konieczność wpasowania się w tłum, przelania bólu na innych, brak miłości, brak honoru, brak szacunku. Skrywa się tam potwór, demon, bestia, drapieżnik. Za maską skrywa się inny głos, inny akcent, brak pewności, niskie poczucie wartości, obrzydliwość, całkowity brak zasad moralnych, brak współczucia, brak sumienia, brak żalu, strach, wstyd, gniew, sarkazm i ironia, urojenia, obawa opuszczenia i odrzucenia, podłość, hańba, szaleństwo, nikczemność, zazdrość, prowokacja, egoizm, brak empatii, świadomy wybór zła. Narcyz to pasożyt, a z upływem czasu zaczynasz widzieć go takim, jakim jest naprawdę, a nie takim, jakim udawał, że jest. Piekło jest puste, a wszystkie diabły są tutaj. Szekspir. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.